STS sponsorem tytularnym Pucharu Polski. Emocje bardziej.
Dzień dobry Państwu, kolejny dzień rywalizacji w 1/8 finału STS Pucharu Polski. Kłaniamy się ze Świdnika, gdzie trzecioligowa Avia podejmować będzie Polonię Bytom. Mecz skomentują dla Państwa Sławomir Kwiatkowski.
Kazimierz Węgrzyn.
Widzieli Państwo trenera Łukasza Tomczyka, o którym w ostatnim czasie bardzo głośno, nie tylko z powodu świetnej pracy, którą wykonuje w Bytomiu, ale o tym za chwilkę, bo Arak na polu karnym, nie było tam przewinienia.
No ryzykownie.
Poradzili sobie łatwo gospodarze.
Ryzykownie teraz Kursa nie trafił piłki głową. Wydaje się, że Arak był zawodnikiem pierwszy przy piłce. I to chyba będzie rzut karny.
No i jest rzut karny, jest podpowiedź szybciutka tutaj od szósta minuta spotkania na stadionie w Świdniku. Michalski 1-0.
No dobre rozpoczęcie Polonii Bytom. Ten pressing się opłacił. Tutaj od początku widać było, że piłkarze Polonii Bytom tylko na to czekają, na odbiór tej piłki. To się udało. No i prowadzą 1-0. To jest na pewno dobre rozpoczęcie.
Jeszcze raz Gajda. Odegranie do Łabojki, Łabojko do Kwiatkowskiego, znowu jest tam Kalawera szeroko ustawiony, natomiast Avia piłkę przejmuje. Nieźle to wygląda, bo teraz dwójką atakują gospodarze, zbliżają się do pola karnego, jest Małecki z prawej strony, będzie strzał zza pola karnego i jest gol! I jest gol! 15 minuta tego spotkania i za sprawą Michała Zubera Avia doprowadza do remisu.
Fantastyczna kontra. Wydawało się, że Patryk Małecki jest po prawej stronie, że do niego ta piłka za chwilę zostanie zagrana, ale Zuber pomyślał inaczej, strzelę i to się opłaciło. Natomiast ten kontratak bardzo szybki, dobry, chwila nieuwagi, błąd w środkowej strefie boiska i myślę, że z tego gospodarze powinni korzystać.
Przejęli piłkę na własnej połowie boiska, a później rozpędzony od linii środkowej pędził w kierunku pola karnego. Małecki. Patryk Małecki zdecydował się na strzał.
Trzeba powiedzieć, że tutaj, ale zobaczmy.
Asunsao dostał piłkę na polu karnym, strzał! Obok bramki, to była dobra sytuacja. Jakże niewiele brakowało Avii, aby wyjść na prowadzenie i jakże szybko. Gajda. Mięciutkie dośrodkowanie na pole karne. Arak nie złapał Sobieszczyk. Arak Michalski! Andrzejczyk, jego strzał, ale za słaby.
Ale
Świetna to była sytuacja. Teraz rusza zdobywca gola, więc Zuber. Remeniuk potrafił uderzyć. Remeniuk jest już na polu karnym Ukrainiec. Spojrzał, czy ma partnerów. Odegranie. Będzie strzał głową. Holewiński i gol!
Skierował piłkę chyba ostatecznie Cholewiński do własnej bramki, natomiast w 49. minucie rywalizacji Avia Świdnik prowadzi z Polonią 2-1.
Niesamowite, co zrobił Remeniuk, jak wszedł to pole karne, jak szybko, jak dynamicznie, jak właściwie mieniał piłkarzy. Doszedł do końcowej linii, wydawało się, że to się nie uda. Ta piłka zagrana, że nie padnie łupem żadnego z piłkarzy, a natomiast to się stało. Zobaczmy, jak tutaj to zrobił szybko, jeszcze tutaj doszedł do końcowej linii.
57. minuta meczu. Rzut wolny dla Polonii. Gajda. Tomasz Gajda! Jeszcze dobitka, gol! Calavera! Nie, to jest Matic.
Ależ skutecznie zakończył tą akcję Matic, był tam, gdzie trzeba, w dobrym momencie, szybka odpowiedź, tak jak szybko odpowiedziała Avia na gola w pierwszej połowie, tak teraz Polonia odpowiada.
Spodziewać jest także Zieliński przy piłce, ale Tomasz Gajda nie odda. Gajda, posłana piłka na pole bramkowe w rękach Andrzeja Sobieszczyka. Jeszcze zdążył Pigiel, jeszcze uratował tę piłkę, jeszcze ją zagrywa na pole karne. Czy skończą to strzałem? Jest uderzenie. Aksel Cholewiński, ale jest faul! I jest rzut karny dla Avii Świdnik. Żółta kartka dla Mateja Maticia i za chwilkę kapitalna okazja dla gospodarzy, aby po raz drugi w tym meczu wyjść na prowadzenie.
No podobnie jak w pierwszej połowie, pewnie czekał na informację podpowiadającą,
Rusza Paweł Uliczny. Uliczny gol!
a poszedł jak po swoje do tego karnego, wiedział, gdzie chce strzelić. Moc, siła, precyzja. Gospodarze <laughs> wygrywają naprawdę. No dzisiaj oglądamy zespół trzecioligowy, jeszcze raz to powtórzę, natomiast jakbym widział zespół z Ekstraklasy.
A głównie zmiennik, a teraz Polonia, piłka na polu karnym, strzał! Wyłapał piłkę Sobieszczyk w drugie tempo. Skuteczna interwencja bramkarza gospodarzy.
Ale dobre zagranie Krzyżaka na ten mecz było to, że czekamy na Ekstraklasowicza. Zróbmy dzisiaj krok i być może na następną kolegę.
Małecki, Małecki, prostopadłe zagranie, Maj! Maj, czy on to skończy? Maj! Nie ma gola!
Zastanawiałem się, dlaczego nie idziesz jeszcze dalej w pole karne, nie uderzasz, bo miałeś przewagę, ty wykombinował coś innego, to nie wyszło, ale kolejne sekundy, kolejne minuty, brawa dla Małeckiego, to była jego najlepsza akcja, dobre zagranie.
Terlecki, dośrodkowanie, piłka na polu karnym, utrzymuje ją teraz zawodnik gospodarzy i pojedynek szybkościowy, jest pusta bramka i będzie gol! Jest gol! Jest euforia, jest radość, jest szaleństwo, jest awans, Avia w ćwierćfinale Pucharu Polski.
STS sponsorem tytularnym Pucharu Polski. Emocje bardziej.